Jestem totalną singielką, więc w najbliższej przyszłości dzieci nie planuję, ale i tak sprawdźmy sobie, czy bardziej daje vibe mamy chłopczyka czy dziewczynki. Miasto czy natura? Kurde, to jest ciężkie pytanie, bo jak jestem w dużym mieście, to tęsknię za takim spokojem, a jak jestem w mojej rodzinnej Pipidówie, to ciągnie mnie do miasta. Ale teraz jestem w dużym mieście, więc wybierzemy może miasto. Chaos czy porządek? Ja bardzo chciałabym zachować porządek, ale jestem straszną bałaganiarą, więc chaos. Gacie czy spódniczki? Chyba jednak spódniczki, ale wiecie, takie długie, księżniczkowe, no, kiece. Ciemne kolory czy jasne? Ciemne, wiadomo. Kucyk czy warkoczyki? Widać od razu. Kucyk doczepiany. Ralph Lauren czy Chanel? Chyba Ralph Lauren. Nawet nic nie mam z Chanel, jestem za biedna. <laughs> Lego czy puzzle? Lego. Czekolada czy cukierki? Chociaż, ej nie, to są kwaśne żelki. Ja kocham kwaśne żelki, więc bierzemy żelki. Rower czy motocykl? Rower. Nigdy nawet nie jechałam motorem. Brązowe włosy, jak widać. No i co nam tu wyszło? Mamy chłopczyka. Cute. Teraz tylko trzeba znaleźć ojca dziecka.